Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Age of History trzy. I co dzisiaj robimy, się ktoś może zapytać. Ogarniamy nasze bardzo mocno podupadłe yy, relacjowo państwo. I populacyjnie przy okazji, więc tym się dzisiaj zajmujemy, za bardzo podbijania nie będzie, bo musimy ogarnąć państwo wewnętrznie. Mimo że wcale nie chcę, uwierzcie mi. Ale trzeba. Więc tym się teraz zajmiemy. Nic na to nie poradzę. Yy, ale mogę za to zbudować yy, budynki nowe. Zebrać pięćdziesiąt tysięcy i pobudować nowe budynki. Jakieś szkoły, biblioteki. Jest dobrze. Świątynie za pięćdziesiąt tysięcy. Jakieś sądy. Mogę kupować w ogóle wszystkie budynki, bo ich y, nie mam na przykład. Czy poborców podatkowych. Urzędy skarbowe. Tutaj te schrony wszystkie. Palisady od obrony. Mury od obrony. Wszystko będzie. Dobry kraj. Brak generała, jak to? dwadzieścia, trzydzieści, dobra, niech będzie ten. Hops, hops, hops. Wydajność i budynki kolejne. Dobra, wszystkie. Koszary. Poligony. Poligony. Jeszcze poligony. Zbrojownie. Warsztaty. Centra poboru. Jeszcze więcej centrów. No to centra poboru i poboru i poboru. Brak generała. Nie na długo. Punkty przewagi. Może być koszt budowy, bo teraz dużo budujemy. A to ułatwi bardzo.
Ech. Dzieci jeszcze portu brakuje. A. Nie mam w niektórych miejscach miejsca. No to infrastrukturą nie mogę tego ogarnąć? Pewnie mogę, ale nie ma takiego miejsca. No to co, no jest jak jest. Warsztaty. Rynki wszystkie, targi żywnościowe. Wiatraki. Gospodarstwa. A, to są porty te. Wszędzie, gdzie mogę, coś postawię, tak? Farmy słoneczne mogę postawić. Elektrowni mogę dowalić za sto tysięcy. Albo nawet troszkę więcej, bo widzę, że się nie mieszczą. Przystani trochę. Jeszcze z takich rzeczy, które by mnie obchodziły bardziej, to plantacje cukru. Mogę może jakąś plantację jedwabiu, może być. Kopalnie jakieś dziwne. Kolejne kopalnie dziwne. Srebro gdzieś. Diamentów nie mam. Kopalni więcej. Dobra. Wydajność, przyrost. I oczywiście generał. Dobra, już mnie lubi świat? No, prawie wszyscy. Gdzie moja armia cała? Tutaj coś tam się bawi. Unia Europejska nasza wspaniała. Jako tako ogarnięte. Dobra, to wysyłamy zniewagę i walczymy już. Jak już państwo wewnętrznie ogarnięte.
To ja tutaj... Co ja tutaj będę oczekiwać? Poczekam tylko, aż mi się wszystko zbuduje i jedziemy. Japonia, Kanada może być. Dobrze. Dobra. Infrastruktura. O kurde. Tak. Tutaj nie mam czego ulepszać. Infrastrukturę jeszcze trzy razy przyrost mogę. Dodatkowe budynki w prowincji. Szpitale, schrony przeciwbombowe. I ratusze. I sądy. Co? A, niech wam będzie. Jedna tam jakaś wojenka mi nie przeszkadza. I z Jemenem jeszcze. Jak zwykle. Daktyle. O, daktylowce tutaj macie najwięcej w Jemenie. A, tylko że to wasal Pakistanu, który jest nie najmniejszy. Chyba że tak, to ja się z wami nie chcę bić. Yy... A, to Kanada się z nimi bije. Dobra, to kij w was. Dobra, to ja chcę na razie tylko infrastrukturę.
Właśnie, zapomniałem o bombach. Ile ja tych bomb mam? W kolejce raptem sześćdziesiąt dwa. Może być. Wydajność, infrastruktura. Jezu, ile tej infrastruktury. No co jest? Kurde, Kanado, umiesz się z nimi uporać? Wydajność. Przyrost, przyrost. Infrastruktura jak zwykle. Półtorej miliarda ludzi w kraju. I wszystkich jakoś trzeba ogarnąć ludzi, nie? Yy, nie, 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 nie. Najemników chcę. Najemnicy są dużo tańsi z jakiegoś powodu. Znaczy tańsi, nie są tańsi, ale są łatwiejsi do ogarnięcia, a mają gotową armię, która jest normalna. I tutaj nie ma czegoś takiego przy nich, że z innego kraju, więc ciężej z nimi się dogadać. Nie, tacy sami jak wszyscy. Więc skoro są tacy sami, to biorę ich. A jeszcze tutaj, proszę bardzo.
Choć jeszcze mi to przeszkadza. Słuchaj, Kanado, bo wy tutaj walczycie. Bardzo fajnie, że wy walczycie, ale wy jesteście tak niesamowicie wolni przy tym, że ja sobie nowego sojusznika zaraz znajdę. Z kim wy macie sojusz? Z Izraelem. A Ukraina ma z Turcją. Ale to mi nijak nie przeszkadza. Dodatkowe budynki. Dobra. Y, przyrost może nie, zasoby ludzkie. Musimy być wydajnym militarnie yy, supermocarstwem. Więc tym też będziemy. Jak Kanada ogarnie dupę i w końcu przestanie walczyć z Meksykiem. Ja im nie mam zamiaru pomagać, niech spadają. Ale że nie jesteście w stanie sobie poradzić z Meksykiem, to żałosne, Kanado. Z kim wy wojnę macie? Z Gwadepulą? Meksykiem? I kto to jeszcze jest? Dominikana. No to kurde, co to za kraje są? Gwadupela. Dominikana, proszę bardzo, to jest to potężne państwo. I Meksyk. No to co to za problem jest ich podbicie? Nie wiem czy... <sighs> Dobra, niech se tam walczą, co tam chcą, niech robią. Tylko niech mi w takim razie nie utrudniają. Przestań poprawiać, pogorsz relacje. Tutaj poprawiamy w tym wypadku.
Ale armia. No nareszcie. Dobra. Nie no, brak doradcy kolejny. Teraz mi będą umierać po kolei, bo mają sto dwadzieścia osiem lat. Ech. Ty jesteś najlepszy. Dobra. Czy to jest Portugalia? Czy to... Uhuhu. I to jest Portugalia pewnie. Mhm. Poważna sprawa z tą Portugalią. Unia Europejska rozwija swoje wpływy. A, bo ja już nie muszę z wami walczyć. Oj. Myślałem, że jeszcze muszę. Bierzemy wszystko, nie ma co tutaj zwlekać z tym.
Dobrze, moja droga Franc... Yy, Boże, Francja, Unia Europejska. Yy, chciałbym ogarnąć... A, bo ja z Portugalią się bawię dalej. Myślałem, że już się poddali. Okej. Dobra. I jest ogarnięte, okej. Popraw relacje, popraw relacje. Okej. Nie no, ale zobaczcie, jaki jest tutaj spokój. Jest dobrze. No ale co? Jak na ten film, to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Przepraszam, że tak średnio cokolwiek mówiłem, ale to jest dzisiaj nagrywany przeze mnie czwarty film już. I ostatni przy okazji, więc sobie odpocznę w końcu. Znaczy w końcu, no to musiałem nagrać, nie? No z chęcią oczywiście nagrałem, no ale Po czterech filmach już można być zmęczonym. Ale co? Dziękuję wam. Miłego wieczoru. No i pa pa.